Hejka widzowie, dzisiaj gramy w podróbkę Murder Mystery, właśnie po tym skinie widać, że to jest podróbka ewidentnie. A my będziemy oczywiście tryhardować w tej podróbce. Indyk, oh my god, indyk. E, tutaj mam takie skiny w tej podróbie. No, grałam trochę w tę podróbę, bo jest według mnie zajebista. W ogóle czemu ja takie słowa mówię? Takie słowa to mogę sobie w domu mówić, a mnie tutaj dzieci oglądają, kurde. Dobra. Nie będę tego tnąć. No, no, no. No, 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 mister Fish. Muszę trochę wytrzymać. Uh, uh. E, studia. No nie. <laughs> No nie, <laughs> oh no. I'm the Chińczyk. Oh my god. Piękny skinek. Oh my god. I'm the... No nie. Mhm. Czyli, że tak się bawimy. To nawet bomb się nie opłaca używać. Jest taka zrąbana mapka. Oho, jeszcze pewnie zaczynam zaraz murder się odezwie i... No, no, no. No i będzie kampić? Czyżby? S. S, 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 S. No. Pieprzysz. No co jak? No nie, jak ja... Jak ja głupi jestem. W ogóle tylko tyle osób jest? Czekaj. Patrzcie, ile osób jest. Ja jestem najlepszy, bo mam jeszcze elitkę. Dobra, otworzymy sobie coś. No ja muszę monety zbierać, bo za niedługo sobie kupię nowego skina. I tym skinem będzie Ryszard. Albo nie, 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 ten, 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 ewidentnie ten. Mamy sobie w sumie skrzynkę. Nie, ja tego otwierać nie będę, nie ma opcji. No dobra, kupię dla was specjalnie. Ach, co zrobię? Ja to dla was kupuję. Pamiętajcie, ja to dla was kupuję. I... Mm. Eee. Czy mam coś tutaj nowego? Ewidentnie nie. Tego już mam, czyli nie dropnę powtórki. Co ja dropnąłem? Co ja... Aha! A, no to jest... Oszukali mnie. Chyba że ja tego skina nie miałem. Nie wiem. Shit. Dobra, chyba mnie oszukali. Czy... No, ewidentnie mnie oszukali. Oddawać mi pięć robuxów. Dawać mi pięć robux. Oh my, oh my.
Łuka. <laughs> Tak nie wiem, co ja gadam. Są na trzecim piętrze, czyli najbardziej bezpieczne piętro. Ja się schowam. Do widzenia. Ja nie, ja nie będę wychodzić. Ja muszę monety zbierać. To ja będę chyba ewidentnie wychodzić. Dobra, jakaś babuszkin. Babuszkin. Tutaj chyba nikogo nie ma. To mogę sobie yy, pozbierać. Uwaga, yy, za niedługo kupiłem nowego skinka i stać mnie. Ja się schowam ewidentnie gdzieś. Hmm. Dobra. I gdzie jest mój... Oh my god! <laughs> Myślałam, że mi zabiorą klejnoty, bro. Tylko teraz jak założę tego skina, to mnie usunie z rundy, bo mam czarny ekran i będą się wyjść i wejść oczywiście. I zbieramy dalej monetki. No, babsztyl. Idziemy. To kto jest? Kto jest Murder Mystery? Ktoś w ogóle zginął? Czas. No naturalnie jakiś babsztyl, który zaczął grać. Murder Mystery. Murder Mystery. To jest właśnie gra, w której się zabija ludzi. Murder Mystery. Łatwo. Nie no. Ona gdzieś tu jest, ewidentnie. No idzie do mnie. Babsztylek. Babsztyl, ufa. Wpadłem w pułapkę. Ona tylko na mnie czeka tylko tam gdzieś. Żeby na mnie nie czekała, w tym problem. Dobra, mogę sobie pozbierać monetki. Do widzenia. Ja się sobie schowam. O, tutaj na pewno nie zajrzę. Dobra, zajrzę. Boże. Ale mam monetek. Tylko jedynie monety zbieram. Bo chcę mieć nowe skinki. Bo ja mam mało tych skinek, a gra na dużo w tą podróbkę. Jedynie co teraz robię, to zbieram monety. Bardzo ciekawy odcinek, no nie? Za niedługo mi się skończy ostatnia moneta. Legendarna moneta. <laughs> Gdzie jesteś? Babsztylek! Gdzie ona jest? W dupie gdzieś? Halo. Cześć. Ty nie jesteś, wiem, wiem, wiem. Oh my, oh my. O, babsztyl. Boże, aż mi ścięło. No nie, to tylko ona tak ścina. Aha. Bro. Bro. <laughs> Co to było? Eee, to było piękne. Czekajcie. A da się oddalić kamerkę u was? A nie da się jakoś tak mocniej, tylko na jeden. Chyba widzę, się nie da. Idzie ten babsztylek. No. <laughs> Wyszła, ewidentnie. Czy ono jest tutaj?
Nie ma, ja wyszło, wyszło. Albo ja po prostu coś usunęło. Znaczy nie usunęło, tylko wywaliło. Eee, paczki B D. Dobra, ja będę nagrywać do chyba trzynastu minutek. Film się w ogóle już powinien przesłać. No i oczywiście. A jak miało być? W sumie to jest jedna z fajniejszych nawet mapek. No ale oczywiście są lepsze mapki, jest coraz lepsze. I sobie wezmę Teddy Bear. Gdzie jest jakiś babsztyl? Nie! Do widzenia. Aha, bo ja to mam nierówne. Dobra. Fuck T V. To jest? No Boże! O, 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 o. Co? No, no, mhm. Ciekawe. Ktoś tu jest. O Boże, no która to z tych? Która jest z tych? Bomba! Nie da się, albo wtedy puściłem przez przypadek. O! Mhm. O, fuck! Fuck, no i kamper. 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 No nie. No nie. Bo... Nie, ona nie idzie. Ona kampi, ona sobie... Ona niech sobie kampi. Idź! Przyjdę tutaj. Let's go. No ja ciebie widzę. Ja głupi nie jestem, ewidentnie. E, e. No fuck! The ball. Hello? Baba G. Co? What? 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 Czekaj, czekaj. No jak ja to mam napisać? Shift? No. Oho. O, what? <laughs> No nie no, ja się męczę sobie znakami, no ja tych znaków nie umiem zrobić.
Spróbuję tego skina założyć i wam pokażę, chyba że to teraz działa. O! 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 To do co? Czemu taka animacja? Po co ja tego skina kupowałem? Poryczę się zaraz. Czemu? No, zawsze jakiś skin do kolekcji, no. Ale skiny bez animacji to jest takie, to jest takie... O! Mógłbym sobie tego kupić. Ten jest spoko. O, ten jest totalnie w moim stylu, nie no. O, ten na przykład. No, ale czemu akurat tego musiałam? No, teraz będę pięć lat zbierać na to gówno. B, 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 babra. Dobra. <laughs> Dobra. Boże. Boże. Please. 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 Speak. Pols. Poli. X D. <laughs> Taksi, o pierdziele, co ja spieprzyłem? D, D, X, a w sumie może powiedzieć, że to jest inny wyraz. No ja nie chciałem, nie, nie chciałem napisać X D, bo nie spojrzałem, kim jestem, ale Inkonet, ja się założę. Co jest? Mhm. I teraz to można sobie pograć. Ewidentnie. Tylko kto jest? No. Naturalnie. Jakiś babsztyl. Chodź tu. No, pieprzysz. Nie. No nie! Pieprzysz. Let's go. Ale mi tak. Dobra, jeszcze trochę. Ja pierdzielę. Ej. Mm. Mm. Co to, co ja robię? Oho. Ej, ja odkryłem Amerykę. Co to jest? Co ja kliknąłem? Co ja kliknąłem? <laughs> Szybko! Minuta i zaraz będę kończyć. Od C. Ja to gram na komputerze, tak to bo mi się trochę ścina. Jak będziecie chcieli, żebym nagrał na moim laptopie, bo ja nie mam komputera, tylko laptop, to zostawcie łapkę w górę. Subika nie chcę, bo... A w sumie chcę, ale no... Subika i tak nie zostawicie. Hmm. Jest jakiś Game Pass, który mogę większy level zrobić, bo ja mam maksymalnie szósty. A to mi się... O. Się bawi, no nie. O, nie oszukujcie mnie tylko tym razem. No oni mnie nie oszukali, bo już teraz ta skrzynka. No właśnie, teraz mnie powinni nie oszukać. I uwaga!
Pięknie. Jest tylko to jest. Dobra. Hmm. Teraz kto jest? Murder Mystery. Jak chcecie w ogóle odcinek z Murder Party, zostawcie pięć łapek w górkę i nagram e, o Murder Party. Sorry, ale jestem w katarze. Nie. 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 Dół to jest najgorsze piekło. A mogę normalnie teraz, w sumie tutaj mogę normalnie zmienić skiny. Wow. Magic. Oh my god. Jakby się tutaj schować? <gasps> O, Papa G! <laughs> I co? Czemu tu ludzie piszą? Proszę. Do you speak Polish Dix X? Boże, ja pisać nie umiem. No serio. <laughs> Nie wiem, z polskiego mam dobre oceny. Przyznam się. Mhm. Mhm. Bardzo fajnie, wiesz? Jak to, że to jest bardzo fajna wiadomość. To nie jest ona, ja wiem, kto jest. To jest chińska podróbka. W sumie nie wiem, czy ta jest chińską, bo tamta ma lepsze bronie. No, w ogóle ja miałam chyba jeden właśnie taki młotek. Tylko że dałam moje psia psi. W sumie nie, bo zdecydowaliśmy się, albo jej dałem, sobie nie pamiętam. Halo, gdzie jesteś? To chińską podróbką, albo ona jest chińską, sobie nie wiem. Hello, baby. Barbara, tak ciebie będę nazywać, Barbara. Ba- Bałbała jest chińską, chińską babką, bo lubi chińszczyznę, więc to jest Barbara jest Chin, Chińczyką, Chińczyską. Nie na trzecim piętrze Barbara. Barbara! Barbara, hi. Barbara, Barbara. I'm not sheriff. Ty jesteś... Ho. Barbiri. Kurwa. Ty szczypio... O! Szczypiorze. <laughs> Ty szczypiorze. O kurwa.